Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziken i jest to już mój drugi odcinek serii... Trzeci odcinek, co mówię? Trzeci odcinek serii Minecraft na czysto. Znowu jesteśmy na wyspie. Nic takiego nie zrobiłem oprócz chlebków. Dopiero posadziłem tutaj zboża. I co? I dzisiaj... I co dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj może pójdziemy tam jeszcze na dół. W ogóle tego żelaza mam dużo. Nie mam miejsca w skrzynce. Dobra, no to wiem, co już dzisiaj będę robić. Dzisiaj pójdziemy trochę pozwiedzać i trochę ściąć drzewa i takie rzeczy, bo tego mam strasznie mało. Dobra. Więc na początek zrobimy sobie trochę patyków. Może jakieś pochodnie. Dobra, dwa topory na pewno. I co jeszcze zrobię sobie? Zrobię sobie mieczek. Zbroi robić nie będę. No i to chyba tyle. I to będzie chyba cały dzisiejszy odcinek. Albo może jeszcze pójdę pod koniec tam. Dobra, mam w ogóle 7. level, nie wiem za co. Aha, zrobiłem tego skopania. Dobra, na jakim jestem poziomie? Normalnie, dobra. Może coś nagram z Survival Games? Nie wiem. W ogóle to dzisiaj w szkole nie byłem, bo zaspałem. I o 8:02 nie widziałem sensu, by do szkoły iść. I tak bym nie zdążył, mimo że mam 400 metrów do szkoły. Ale mniejsza z tym. Dobra, cobblestone'a pokopię za odcinkiem. Kurczak się na pewno przyda. Wow. Trochę jedzenia pozbierałem przy okazji.
Takie brzydkie to jest, kurde, trzeba będzie kiedyś tutaj naprawić, bo to tak brzydko wygląda. Może zrobię serię z Minecrafta o nazwie na Creative albo coś takiego. Jak będę budował, może i tak brzydko buduję. A teraz tak się nudziłem, to sobie zrobiłam świat na Creative i mi tak nawet trochę ładnie to zaczęło wychodzić, więc tak pomyślałam, może coś takiego zrobię. Kiedy kolejny odcinek z Sampa będzie? Możliwe, że jutro albo pojutrze. I na pewno będę wrzucał odcinek z GTA 4 nagrany. Tylko muszę najpierw nagrać. Bo jakiś błąd miałem. Wrzuciłem ten odcinek z Minecrafta, Minecraft na czysto, odcinek drugi. Nie mogłem już wrzucić z GTA San Andreas, z GTA 4, coś z netem miałem. I mi się nagle sformatował dysk, to jakby na kilka godzin wcześniej. Po prostu miałem to, co nie miałem kilka godzin wcześniej, nie? I tych nagrań nie miałem w ogóle. O, mięso będzie. Ile kurczaków. Wow, kura nie zwiewaj. Co będę w ogóle robił z piórek, bo tego to ja nie wiem. Ale zobaczymy. W ogóle to teraz zbiorę to drzewo. Będę robił dom. Albo dom zrobię w następnym odcinku, który wrzucę też najprawdopodobniej dzisiaj. Jak mi się będzie chciało, a jak nie to jutro. Wow. Nie mogłem kurczaka trafić. Kuraka. No i teraz się dobrze gra. Na 200%.
Oho, pochodnie nie zrobiłem. No, miałem. Coś tu jeszcze jest kurczak. Kuraku, gdzie jesteś? Dobra, mniejsza z tym, gdzie jest. Może po prostu tą serię zmienię, że z czasem te modyfikacje dodam. Może coś takiego by zrobić. No, pomyślę się, wow. Trochę za dużo. O, tutaj są kuraki. Gdzie zwiewasz? No to coś się wymyśli. Jak się to zrobi. Ale na razie będę grał na czystym Minecrafcie, bo czysty Minecraft jest ponoć najlepszy. Przynajmniej się nie crashuje cały czas, tak jak Yogbox. Nie muszę 50 razy nagrywać ten sam odcinek. Kto nie był dzisiaj w szkole, bo dzień Wagarowicza, łapka w górę. <laughs> Zombiak z jajkiem. Oddaj moje jajko. Cześć. Wow, ale ta kura zapierdziela. No stój żeś. Dobra, chyba się wracam. Creeper. Z. No, pani. Pan. Albo mi się wydaje, albo tylko prawy głośnik nie działa. Chyba mi się wydaje, oby.
Tego też zabiję. W ogóle sobie chyba zrobię taki mob grinder albo mob spawner. Mob spawner chyba się to nazywa. Mob spawner i w tym mob spawnerze... Ja pierdzielę. Myślałam, że nagrywam, nagrywam, nagrywam i miałem mikrofon cały czas wyłączony, ale fail by był. Mob spawner to się chyba nazywa. To znaczy dwa mob spawnera albo trzy, bo nie pamiętam, ile tam było. Dobra, zrobię sobie skrzynkę. Będzie z nami drewna. No równo. Dwukolorowa skrzynka, jej. Spoko. Dobra, schowamy rzeczy niepotrzebne. Reklama się włączyła. Wydajność pod wodą. Kiedyś trzeba będzie to użyć. Dobra, pójdziemy jeszcze tutaj. Zobaczyć, czy się nic nie respi. Tam byłem, tutaj się nic nie respi, to dobrze. Tutaj coś było chyba. Tak, creeper był. Skąd ja to wiedziałem? I tak nie mam tutaj po co iść, bo nie mam pochodni. Aha, tutaj nic nie ma. No spoko, to wezmę jeden pochodnię. Nie powinno się nic respić. Tego Mossy Cobblestone'a kiedyś wykopię. Kiedyś. O, ja nie mogę, ale się przestraszyłem. Dobra, cięcia. Telefon mi dzwoni. Dobra, już jestem, wybaczcie mi, ale miałem bardzo ważny telefon. Musiałem go odebrać. Jakieś 20 minut to zajęło. Może trochę mniej. Dobra, jeszcze zobaczymy, co tutaj się dzieje. Chyba mam dźwięki wyciszone w ogóle. Tak, wyciszyłem całkiem. Nie wiem, czy mnie było słychać w ogóle. Ale jeszcze muszę na chwilę z dwóch. Dobra, już jestem, wybaczcie mi, jeżeli nie było mnie słychać, jak wam wcześniej mówiłem. Ale po prostu zapomniałem o tym. I nie jestem nawet pewny, czy mnie było słychać, czy nie, ale mam nadzieję, że było. O, lapis lazuli. Lawa.
Wow. Dobra, może się tutaj wybierać nie będę, bo nie mam z czego zrobić pochodni, a wy nic nie widzicie, więc sobie odpuszczę. I nie wiem w ogóle, ile już trwa odcinek. Mam nadzieję, że nie jest długi. No, zombie się chyba spełnią. Nie, nie spełnią się na szczęście. Jaskinia tutaj pewno. Albo na górze. Niestety. O, na szczęście na górze się nie spełni nic. Screenshot? Kiedy zrobiłem screenshota? Aha, dobra, wiem. Bo mamy zaczęcie <laughs> nagrywania i screenshota mi robi. Screenshoty. Mamy równo 64 żelaza. Już będę miał więcej. Dobra, i co będę jeszcze robił? Spełnił się szkielet. Aj, za bardzo go odpycham. On mnie zabija. On mnie zabije, ja wam mówię. No wybaczcie mi, ale nie, ja daję peaceful, bo on mnie zabije, wybaczcie mi. Wybaczcie mi, ale on by mnie zabił. Niewłaściwą stronę go odepchałem. Tutaj jest cobblestone. Mój. W ogóle to może coś nagram z PlayStation, czy ja kupię nagrywarkę? A zapewne bym nagrał z Battlefielda trójki, bo mam. No dobra, no to i to chyba będzie na tyle, bo nie wiem, co mogę robić. Poza odcinkiem zbiorę materiały. Znaczy zbiorę więcej drewna, tak z 3 staki, 4 nawet. I wtedy będę robił domek gdzieś tutaj. Zbiorę również trochę dirta, tak z 2 staki też, by tą wyspę trochę powiększyć i ją wyrównać w ogóle. Dobra, to zrobię sobie z dwie łopaty i teraz to zrobię.
Bo kurde, drzewo by się przydało, żeby urosło. Chciałbym mieć jeszcze z tych. A chyba no, mam mączkę kostną, ale nie jestem pewny. Wyspa jest nawet, nawet spora, więc powinienem na niej zmieścić domek. Kurde, nie mam o czym mówić za bardzo, bo to, co chciałam powiedzieć, to już powiedziałem, mi się wydaje. Chyba nie zapomniałam o niczym, chyba. Ale moje chyba to jest zawsze coś na pewno. Chyba nie, to jest u mnie zawsze coś na pewno, więc coś na pewno, o czymś na pewno zapomniałam, tylko nie wiem o czym. Dobra, nie będę musiał zbierać dirta, bo już go widzę, ile go jest. To jest jedna któraś tam wyspa dopiero. Więc dirta zbierać nie będę musiał, wyspę będę mógł powiększyć. I ją powiększę najprawdopodobniej.
Co ja mogę tutaj jeszcze wam powiedzieć? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Jak to dziwnie wygląda. <laughs> No to tak zostanie. To najlepsze. Myślę, co bym mógł tutaj wam powiedzieć, ale no nie wiem, naprawdę. Nie mam jakichś takich tematów, bo nie jestem taki jakoś rozmowny za bardzo. 14:30 jest, więc odcinek powiedzmy, że jeszcze 10 minut. Będzie jakieś 20 minut nagrania. Nie mam do tego pojęcia, co mam robić. Ale może wezmę... Zacznę robić jakieś tego podstawy domku, wrzucę ten odcinek i będę nagrywał kolejny, jak już ten domek robię. A za czym coś z wrzucania, zbiorę sobie materiały, to będzie dobry pomysł. Myślę, co mi będzie potrzebne. Sandstone może by się przydać. Może nie, nie może. No to ja sobie zrobię jakiś zarys tego domku lekki. Nie chcę, żeby ten domek był jakiś taki jakiś wielki, ogromny na całą wyspę, taki średni na pół wyspy mi wystarczy, nawet mniejszy, bo wyspa jest spora, tak jak mówię. A może to jeszcze o jeden poziom niżej? Albo nie, zostawię to na poziomie skrzynek. I tak mi łopaty już nie wystarczy. Nawet na to. Może wystarczy? Nie, nie wystarczy. Skąd ja to wiedziałam? Dobra, jeszcze 4, 3, 2, 1. No. Udało się. Mamy kilka sekund węgla. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nie węgla, tylko... Co ja mówię? Kilka staków węgla. Kilka staków derta.
Buddy joined your channel.
Zobaczcie TeamSpeak. O lol.
Sound muted.
<laughs> Zobaczcie, jeżeli było słychać. Zapomniałem TeamSpeaka wyciszyć. Dobra, no to zacznę robić ten zarys z ziemi. Z derta.
Dwa chlebki zjadłem? The fuck? Dobra, wezmę sobie tak. Powiedzmy, że tam będzie jakiś most gdzieś tutaj. W tym miejscu będzie wejście. Dobra. No może nie tak. Ile tutaj jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Coś takiego to będzie. Coś takiego, tą wyspę trzeba będzie sporo powiększyć. Ja nie lubię powiększania wysp. I to jest chyba najgorsze, co mogło być. Żeby ten domek był ładny, on musi być trochę większy. Dobra, myślę, że taki wystarczy. A może zrobię... Ty, to będzie dobry pomysł, jakbym zrobił w tamtą stronę, z tą stronę taras. To by wcale nie było głupie, jakby był taki taras na wodzie. Dobra, dobra. Dobra, to tamto wejście zlikwiduję. Albo nie zlikwiduję. To zrobię wejście po środku. Dobra, i to jest taki zaraz tego domku. Dobra. I tutaj miało być wejście. A tutaj miał być taras, ale to tak jak mówię, zlikwiduję i tu będzie taras z tyłu. A tą trzcinę po prostu zlikwiduję. I zajmę się nawet tym teraz. I trochę tą wyspę, trochę sporo powiększę.
Ale tyle dirta mi nie wystarczy. Dobra, nie będę jakoś tak powiększył, żeby to było ładnie, tylko żeby było funkcjonalne. W sumie, żeby było ładnie, to też nie. To będzie taka willa na tym. Wolne tu. I tutaj będzie tak zarośnięte w ogóle wszędzie trzciną na 3 wysokości to będzie. I tutaj. Dziwnie to wygląda, to drzewo. No to ja to już zrobię poza odcinkiem, by tutaj was nie zanudzać, tylko jeszcze tą trzcinę tam posadzę. Dobra, i to będzie tak zarośnięte. To będzie sprawowało swoją funkcję. Nierówno. Tak ma być. Może tu tak dam. O, dobra. Było to jedno szersze niż drzwi. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Jeszcze się prześpię. Na koniec. Wow, nawet mi tu na Skype nie spamił. Cud. Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.